Panie pośle, jak widzę pan, to już dawno się przepoczwarzył.
Ja się nie przedstawiłem. Donald Kaczor, poseł niezrzeszony.
A temu co?
On to ma, ma, ma chyba zespół tur, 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 Tureta. Spróbuj po, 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 powtórzyć.
Ale mi trudność. Tule, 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 tule.
I kto, to, kto, kto, kto się teraz ją, ją, jąka?
Pani, pani posłanko, to powinna Biblię sprzedawać.
O, dla, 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 a czemu?
Naprawdę, wie pani co, bo wchodzi pani do domu i mówi tak. Albo kupujecie, albo będę cytać.
Drogie panie posłanko, może mimo wszystko zaczęlibyśmy debatę o polityce.
Dobrze, to może ja zacznę, ale nie o penisach.
Dobrze, dobrze, pani tak nie wiem.
E, e, kiedy, kiedy mówię Polska, myślę, myślę o bocianach, o złocistych łąkach, o biegających dzieciach i domowym ognisku.
A prze, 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 przepraszam. Pa, pa, pani długo sobie u, u, układała to prze, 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 przemówienie bez literki R? O której się mecz skończył? A jest trzecia, to co ty robiłeś przez ten czas?
Oglądałem powtórkę. Bardzo dobrze i wielkie brawa dla Mariana! To prawda namiętności nie było, ale wykonałeś tego egzemplarze, proszę bardzo. E, Marian, chodź, Samantha koło Mariana. E, no, Helga, ty tu. Ja zecen bitte. Okej. E, good luck.
Jestem gotowa!
No, tego się bałem właśnie. Dobra. Dobra, Helga, Friedrich, lecicie w to.
Cześć, Helga.
Cześć! Nareszcie wróciłeś! Dobrze, że już jesteś! Ja już tam posłałam łóżko, wiesz? Jestem cała gotowa!
Helga, idźmy!
Idziemy! Chodź, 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 chodź! Tu idziemy, tu idziemy!
No dobra.
Alicja, Ania i Kajtek to członkowie kabaretu To nie ma nazwy. E, możecie mi powiedzieć, e, od kiedy jesteście razem, a jak to się właściwie zaczęło?
Zaczęło się dokładnie trzy lata temu. E, początkowo działaliśmy w trochę innym składzie. E, później niektóre osoby odeszły, e, niektóre przyszły, między innymi Kajtek.
Na przykład ja.
I w takim składzie już działamy od roku.
Ile macie programów artystycznych w swoim dorobku i które z nich możecie śmiało uznać za najlepsze?
Generalnie mamy trzy takie główne programy, aczkolwiek często też mieszamy skecze z tych, pro- z tych programów, bo zależy od okoliczności, w jakich gramy, od miejsca i, i jak długo mamy czasu, czy ktoś chce kilka skeczy, czy cały program.
Od rodzaju imprezy.
Także dokładnie, także generalnie mamy takie mieszane raczej programy.
Na swoim profilu Facebook relacjonujecie każdy występ. E, powiedzcie mi, z tego też wiemy, że nie tylko występujecie w Obornikach, a przed którą publicznością e, występ jest najbardziej stresujący? Przed swoją czy na wyjeździe?
<laughs> Nie wiem, to chyba ciężko powiedzieć jednoznacznie.
Dla mnie chyba najbardziej stresujące jest przed swoimi jednak występować.
Mhm.
Jak wiesz, tak, jak wiesz, że ktoś jest od ciebie znajomy, to, to jest chyba większy stres.
Przed swoją publicznością.
Co planujecie dalej? E, nowy program, może jakiś przegląd kabaretowy, a może nareszcie pierwsza płyta?
No, no, plany są szerokie.
Chcielibyśmy
<laughs> Wszystko, generalnie wszystko. Na pewno nowy program, nie zatrzymamy się na tym, pójdziemy z nim dalej. E, czy jakiś przegląd? No, na pewno byśmy chcieli.
Mhm.
Chcielibyśmy się teraz sprawdzić już przed jakimś, już, no właściwie dopiero, nie wiem. E, chcielibyśmy się na pewno sprawdzić przed jakimiś jurorami, którzy by nas ocenili też pod względem takim bardziej profesjonalnym, nie tylko czy sketch był dobry, ale czy była dobra dykcja, czy była dobra gra aktorska jednak mimo wszystko. E, pierwsza płyta? No chyba marzenie, ale dlaczego nie?
Na pewno z tym materiałem, który mamy, chcielibyśmy gdzieś pojechać dalej.
gdzieś pojechać, tak.
Na początek może jakieś okoliczne y, miejscowości, a później uderzamy na Poznań.
No tak, a, na, a później cały świat.
A później Warszawa.
<laughs> Londyn, Paryż, wszyscy czekają. Oui, oui.
Bardzo serdecznie dziękujemy za tą krótką rozmowę i życzymy owocnych występów, nie tylko na obornickiej scenie, ale także na międzynarodowej.
Okej, dzięki bardzo.
Dziękujemy! Wiemy, że bacznie obserwuje Pan poczynania młodych kabareciarzy i gorąco Pan im kibicuje. Proszę więc powiedzieć, jak Pan ocenia dzisiejszy występ?
To prawda, kabaret to nie ma nazwy, to już w Obornikach uznana marka, ma grupę swoich wiernych fanów i ja do nich należę. Tak jest, dzisiaj znowu bawiłem się świetnie, cieszę się, że powstały nowe, autorskie skecze. Jak mówię, bawiłem się świetnie i myślę, że nie tylko ja, a, a, ale wszyscy, którzy byli obecni. Mam nadzieję, że o nich jeszcze usłyszymy.
Który sketch uważa Pan za najlepszy?
Ten pierwszy, z trupem.
<laughs> Bardzo dziękujemy.